Siedzę pod ściętym drzewem oparty o pień, z nadzieją na to, że nadejdzie lepszy dzień. Chcę wiedzieć, dokąd iść, a nie wiem, skąd przyszedłem. Chcę wiedzieć, dokąd iść, a nie wiem, skąd przyszedłem. I dokąd biegnę, dokąd to życie gna. Na słuchawkach z muzyką, tym, co w mojej duszy gra. Życie jak plansza, my jak pionki na niej gonimy się, gubimy czasami aż własne zdanie. Usłysz wołanie, czasem tak mało trzeba człowiekowi do tego, by wzrok skierować do nieba. Usłysz wołanie, to o pomocną dłoń, nie przechodź obojętny, jak możesz od złego broń. Czasem dla kogoś coś dla ciebie znaczy nic, czasem dla kogoś w życiu po prostu wystarczy być. Chcę znowu żyć, zwijać nic, przestać bić myślami, normalnie spać, w nocy śnić, być dla was i z wami, między wierszami, gra słowami, bo parami chodzą. Na siebie zdani, nie skazani, sami sobie szkodzą. Nam czasem tak ty pewnie też dobrze wiesz, o czym mowa. Są sytuacje, w których nie pomogą żadne słowa. Moja w tym głowa, więc to miało pójść, poszło samo. Mogę być sobą, może chociaż to uda się mamo. Budzę się rano, nadal ciężko, ten uśmiech w lustrze, bo kiedyś sobie obiecałem to, że nie odpuszczę. Dzisiaj się godzę z tym, nie chciałem być dłużej ciężarem. W waszych oczach będę tym dużych zamiarów nie miałem. Kiedyś serducho cało od tamtej pory w kawałkach. Ile już łez wylałem potop, gdzie w barkach. W swoich barkach dźwigam ciężar, wam żyje się lepiej. Chcę chyba myślą, że zwyciężam. Naprawdę to klepie, zostanie już na stałe uraz. Wiem, gdzie bym nie doszedł, chciałbym o tym zapomnieć.